Oto pszczółka, do unasiennienia. Cały czas zachodzę w głowę, o jaki mu materiał chodzi.
On mówił o ramkach. O ramkach, które są tylko we Włoszech i we Francji.
No to bo tu są pszczoły. Paulina, nie mam czasu teraz.
Okay. Jesteśmy na trutowisku Stolberg. Jest 7 rano i jest 10 stopni. A właśnie sprawdziłam w Polsce o tej porze. Są 23. Jesteśmy wysoko, wysoko w górach, choć nie bardzo to widać. Ale jak tu jechaliśmy, to zatykało mi uszy, więc jesteśmy na pewno dość wysoko. Przed chwilą opuściła nas mgła i będziemy się rozkładać. Myślę, że na tej łączce i tam jest jeszcze wolne miejsce. I miły pan, który posługuje się typową niemiecką gwarą, z której nic nie rozumiem, niesie nam palety.
Ja, hast du noch ein paar Paletten? Kannst du hintun, wo du willst. Platz genug hier.
No i tak to jest. Błękit niemieckiego nieba. To się czai w krzaczkach.
Paulina, zaraz ci wszystko powiem, tylko na razie nic ci nie powiem, bo ci nie słyszę. O.
Gdzie reszta?
Tam, tam, tam. Dookoła wszędzie porozstawione.
A, tam są jeszcze.
Trutowisko Stolberg. Bardzo fajna dolinka w górach. Wszędzie tutaj po krzakach uliki. W tym roku jest linia B19.
Tu już jesteśmy rozstawieni. To jest wszędzie. Czy B19, pochodna B19 z Lautenthal sprzed kilku lat. Ale jest to bardzo dobra pszczoła o bardzo dużym rozwoju. W tym roku nie pojechaliśmy na Wiprę, pojechaliśmy na Stolberg. Wszyscy klienci dostaną matki z trutowiska Stolberg. O. Tak to wygląda. A już wszystko rozstawione, trzeba powoli wracać. Znaczy wracać, <laughs> lecieć na trutowisko Lautenthal. O. Tutaj pogoda jest dosyć charakterystyczna, jest zimno. Oto pszczółka, to unasiennienie.
Nie wiem, czy coś nagrywam, siebie widzę. O, tak jak się ładnie nagrywa. Ale ładna droga. No ale kurczę, na Lautenthal będziemy gdzieś za godzinę. Tam już może będzie wszystko pozastawiane. Trzeba będzie iść tam w górę.
Ja chcę spać.
Śpij.
Ale mi jest tak zimno, że nie mogę.
Dać ci bluzę z walizki Grześka jeszcze jedną.
No i czekamy w miejscu umówionym w Stolberg. Ach, może zaraz ktoś przyleci. Jedziemy na trutowisko odebrać uliki weselne. O. Nie wiem w tym roku, jak to unasienianie będzie wyglądało, ale jest to nowa miejscówka.
Bardzo dobra linia ojcowska jest akurat B19, o której mówiłem, B19 Thomasa Ruppela, oczywiście tam w małej kombinacji Ralfa Kolbe i zobaczymy, jak ta linia będzie wpływała. Jest to linia o bardzo wysokiej higieniczności, tworząca bardzo duże rodziny, bardzo szybko rozwijające się na wiosnę i dobrze zimujące, czyli takie pszczoły, jakich szukam. Jeszcze później, jak odbierzemy uliki ze Stolberg, to jedziemy na trutowisko Lautenthal odebrać ostatnią partię ulików. I w tym roku to nie jest koniec, bo za tydzień jedziemy jeszcze na trutowisko Leyhorn. No zobaczymy, jak to wszystko będzie się układało i sprawowało.